A teraz zmieniamy dyscyplinę. Toruńscy oldboye, najlepsi w kraju, koszykarze Consusa Old Basket Team nie mieli sobie równych w Mistrzostwach Polski, które rozegrano w hali Szkoły Podstawowej nr 3 w Toruniu. Przy okazji mistrzostw działacze i zawodnicy uczcili już po raz dziewiąty pamięć Szczepana Waczyńskiego. Do rywalizacji w mistrzostwach przystąpiło 7 drużyn. W finale spotkały się toruński Consus i poznański Google. Pierwsza połowa była bardzo wyrównana. Dzięki agresywnej obronie i walce pod tablicami w końcówce spotkania toruńscy oldboye wygrali 37-32 i mogli świętować zdobycie złotych medali.
Chcieliśmy tylko zagrać. Zrobić to, żeby sobie zagrać, pobiegać, spotkać się z kolegami i nikt nie brał tak wysokich celów. A jak się udało, no to Bóg dał. Graliśmy.
Zespół nowych mistrzów Polski składa się przede wszystkim z legend toruńskiej koszykówki, takich jak Krzysztof Bilangowski czy Marek Ziółkowski.
My mamy więcej radości z gry. Nie gramy po to, żeby zarabiać pieniądze, że ktoś nam każe. Tylko po to, żeby się spotkać, spocić, a później iść na drugą jednostkę treningową.
Zawodnicy uczcili też pamięć Szczepana Waczyńskiego, koszykarza, trenera oraz działacza, który całe swoje życie związał z koszykówką.
Tata całe życie pracował w koszykówce, także był z nią związany bardzo, zresztą ja również i moje dziecko, które gra teraz w Ekstraklasie i to wszystko tak się łączy.
W meczu memoriałowym pamięci Szczepana Waczyńskiego drużyna starszych pokonała ekipę młodych 75-53.